Siemano, witajcie, ja jestem Palion, to jest kolejny film na moim kanale. Czekajcie, ale czek, czekaj, czekaj. Dlaczego, dlaczego jest taka nazwa? Dlaczego? Powiedzcie mi, dlaczego jest taka nazwa? Czy to jest clickbait? Od razu wam mówię, żebyście nie pisali, że to jest clickbait w komentarzach, ponieważ to jest clickbait. To tak, to jest clickbait. No mówię wam, że to jest clickbait, się przyznaję do tego. To już jest koniec z Palion T V, już nie będzie Palion T V na kanale. To już jest koniec, skończyło się, skończyło się. Nowa osoba teraz na kanale. Teraz będzie Palion. Koniec z Palion T V, nie, nie.
Magic Symphony.
Sam Palion, nie, nawet nie, nie ma, nie ma, nie ma o czym mówić. Koniec. Także nowa osoba. Dzisiaj zgapimy sobie od Palion T V, także wiecie, będziemy zgapiać każdy filmik, każdą serię od Palion T V, a więc y, pierwsza seria, którą zgapię od niego, będą to suchary. I to właśnie będzie ten filmik. A więc pewnie i tak widzowie od Palion T V y, dali nudne te suchary, zobaczymy, jak im to wyszło. Ocenimy je od jeden, od jeden do dziesięciu. Jeżeli chcecie kolejny filmik, yy, bardziej, bardziej taki podobny do właśnie do Paliona T V, tysiąc łapek w górę ma tu być, dobra? tysiąc łapek w górę, okej? Czekam. Zostawiłeś już lajka? Jeszcze nie, jeszcze nie kliknąłeś tą myszką albo na telefonie, nie, nie pstrykłeś, nie pstrykłeś jeszcze.
Pstrykłeś.
Dziękuję ci, dobra, już dziękuję, już koniec, już koniec, okej. Tak, tak więc, no. Okej, także my już zaczynamy czytać pierwszy nudny suchar. Uwaga, pierwszy suchar od blondynce y, napisał Spider. Czym się różni blondynka od papieru? Znak zapytania. Papier się rozwija. <laughs> Oje, o Jezu, ja. Dowalił. Patrzcie, jeszcze, jeszcze, jeszcze kolejny widz Palion T V się zaśmiał. Patrzcie na to, za, za, zauważcie. Kolejny widz Palion T V napisał jeszcze X D D D. To w ogóle śmieszne nie było. Halo, halo ziemia. Oceniam to na trzy na dziesięć, okej? trzy na dziesięć, wiem, ostro, ale po prostu widzowie od Palion T V w ogóle się nie starają, niestety. Uwaga, uwaga, teraz dramatyczny suchar yy, od Kac Kacpra Czupryniaka. Jak nazywa się księżyc z cyny? Odpowiedź to cynamon. Ja pitole, nie. Czy ten odcinek będzie śmieszny? No nie, tak jak Palion T V nagrywał odcinki nieśmieszne, to kolejny nowa osoba Palion też nie będzie nagrywała śmiesznych odcinków. Widzowie, jeśli tu nie będzie śmiesznych sucharów, to się zawiodę. Maja, macie tu dowalić jakimś takim bardzo, bardzo mega śmiesznym sucharem, okej? I jeszcze wiem, a ważna wiadomość, ważna wiadomość. E, przez ten weekend nie będzie ani odcinka, ani live'a. Dlaczego? Może w niedzielę jeszcze będzie e, sobota z Palionem. A dlaczego sobota z Palionem nie będzie w sobotę? I dlaczego żadnych live'ów nie będzie? Ponieważ jadę na narty w ten weekend. Jutro, czyli piątek, sobota, niedziela mnie nie ma. Niestety, także bardzo mi przykro. Już miałem normalnie, już miałem zaplanowane wszystkie live'y, ale jadę na narty. Ja tutaj i tak jestem zadowolony, że jadę na narty, także, także no trudno się mówi. I tak już te, tyle nawalam wam tymi, tymi live'ami na tym YouTubie, że to jest, to jest, wiecie, Masakra. To znaczy Palion T V nawalał, nie ja, nie ja. Ja dopiero będę, ja dopiero będę, spokojnie. Od poniedziałku się bierzemy za siebie. Także <laughs> zapraszam. Jezu, co jest? Zapraszam. W środku odcinka jesteśmy, ja mówię zapraszam. Yy, kontynuujcie oglądanie. Oskar napisał niesamowity kawał. Co mówi Japończyk, który widzi szybę? To szyba. Znaczy to, shi-, to shiba, to szyba. No wiecie, wiecie w sumie o co chodzi. Bardzo śmieszny suchar. Polecam. Ba-, bardzo śmieszny. pięć na dziesięć. <laughs> Janek dowalił tak śmiesznym sucharem. Co robi cygan w łazience? Bierze prysznic. No kradnie bardziej prysznic, ale... Ale w sumie, Janek, powiem ci, kawał nie jest najgorszy. Może się nie śmieję, bo ja się z żadnych sucharów por-, nie, nie umiem się śmiać. A chociaż jestem radosny chłopak, no czasem nie, czasem tak, ale nieważne już. Także damy do siedem na dziesięć, jest okej, jest okej. Dom Borne Wielki napisał taki świetny, znowu blondynki. Ja tu nic do blondynek nie mam, po prostu widzowie coś mają. Znaczy niektórzy, po niektórzy, nie mówię o wszystkich. Jak blondynka zabija rybę? Topi ją, ale chamskie. To w sumie przynajmniej ta blondynka ratuje życie tej rybie, tak? A ty byś ją zabił pewnie. Nożem albo czymś tam, tasakiem, jak, jak tam wiesz. Kosą w C S-ie. Wszystkim pewnie. Sebastian Wysocki napisał: ach, dziwny, dziwny, dziwny kawał, dziwny żart. Suchar, wiesz dlaczego Murzyn stoi z pudłem na dworze, bo on się przeprowadza. Ja nawet nie wiem, czy to jest suchar. To mi nawet nie, to już, to jest nawet nie, to... W sumie dla mnie wszystko śmieszne nie jest, ale... Ale kurde, co, co to miało być? To jest chyba pierwsza ocena od czterech albo trzeciego odcinka, nie wiem który. To jest chyba czwarty odcinek z sucharów. Już daję jeden na dziesięć. No pierwsza taka ocena. Pierwsza. Kompletnie mi się nie podobał ten suchar niestety. Także bardzo, bardzo mi przykro. Piotrek napisał taki, no śmieszny żart, śmieszny jak każdy suchar. Panie, mam dla ciebie suchara. Dziękuję bardzo, że masz dla mnie suchara. Ka pierwsza osoba coś dla mnie ma, no wiesz czemu, wiesz czemu miał pięć, Batman miał pięć z W F-u? No czemu? Bo zawsze miał strój. Pozdrawiam, pozdrawiam. Nie no, dajmy tak, pięć na dziesięć chyba będzie okej. O, to będzie chyba optymalna ocena, tak mi się wydaje. O, to jest kawał ze mną. Rorąc już go napisał. Kto pali? Pali on. No śmieszne. Dobra, za, za to, że ułożyłeś, może nie jest aż tak śmieszne, ale za to, że ułożyłeś z moim nickiem yy, kawał, to dajmy siedem na dziesięć, okej? siedem na dziesięć będzie spoko. I to było na tyle w tym odcinku. Ja wiem, odcinek nie był zbyt długi, ale mam nadzieję, że się podobał. Sorry za clickbaita. <laughs> Ale musiałem, tak mnie kusiło, że już nie wytrzymałem, po prostu musiałem go dać. Także dziękuję bardzo za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz. No i clickbait znowu dał, Palion dał clickbait. Nie no, tak głównie to clickbaitów nie daje, normalne nazwy, ale zdarza się, no zdarza się, każdemu youtuberowi się zdarza. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, wbij nam Instagrama, który jest w opisie. Zaobserwuj mnie, Snapchat jest też w opisie, jest grupa na Facebooku, jest fanpage. Yy, możecie subnąć kanał, możecie kliknąć dzwona. Kto nie wali w dzwona, nie jest od Paliona. Ach, dużo tych social media. Dobra, nieważne. Dziękuję za wszystko. Widzimy się w następnych odcinkach. Widzimy się w poniedziałek dopiero. Przepraszam niestety, ale dopiero w poniedziałek. Dzięki za odcinek. No i piona. Do poniedziałku.